Siema wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku nowy samochód, nowa zimowa mapa i nowy sezon. Nie nagrywam na głównym koncie z powodu, że dostałem bana, więc zostawcie suba, lajka, dzwonka, my już lecimy. Pokażę wam dzisiaj, co zostało dodane, jakby wczoraj zostało dodane, bo film jest nagrywany o 0:21, widzowie. Został dodany, jak widzicie, nowy sezon 24, jak widzicie tu widzowie, nowy sezon 24, nowy samochód, tylko nie wiem, jak on się nazywa, sekunda. Nazwa, no, tego to nie wiem, tu pisze gdzieś, jak to się nazywa? Chyba nie. Nie, no to nie wiem, jak się on nazywa. I jeszcze nowa ciężarówka. Nowa ciężarówka, nie wiem, w jakim dokładnie jest miejscu, ale ją jedziemy w ogóle, widzowie, dzisiaj szukać tej ciężarówki. To jest pewnie tu na prawo. Tak podejrzewam, że tu może być. Prosto. Na prawo. Nie, tu jest semi-truck, to nie wiem, ale jest taka oto nowa ciężarówka. Tanker się nazywa. Może przy banku. Nie wiem, gdzie ona ma respa. Ale została dodana nowa ciężarówka. I tyle, widzowie, z dzisiejszego update'iku. Zostawcie suba, lajka, nie, przy banku jej nie ma. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co, widzowie? Nara!